Matka Boża Nadziei. Dzisiaj mamy sto trzydziestą rocznicę urodzin Twojego rycerza, Karola Lamberta. Byłam w Isenbruck, tam gdzie był nasz Karol Lambert, a wczoraj mieliśmy urodziny, sto trzydziestą rocznicę urodzin naszego świętego Maksymiliana Kolbe. Jezu, ufam Tobie. Dzisiaj jesteśmy w naszym kościele świętego Józefa, gdzie Joanna miała pierwszą komunię dziesiątego kwietnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Jak bardzo ten kościół pozmieniali. Ale Matka Boża Nadziei jest. To jest Matka Boża Nadziei naszego Hermana Cohena, który towarzyszy mi od dnia beatyfikacji stu ośmiu męczenników, którzy są też tutaj z nami. Jezu, ufam Tobie. To jest rok, rok spełnienia tajemnicy z Lourdes. Jezu, ufam Tobie. Święty papieżu Benedykcie piąty, nasz ostatni papieżu Piusie dwunastym, który tutaj był. Wszyscy święci, święty Boże, wstawiajcie się za nami. Jezu, ufam Tobie.